Dobra, leci. Szt. Więc witam was, proszę państwa, w tej przepięknej jakby, nie wiem, czy to jest gra, czy nie, więc załóżmy, że to jest gra. W tej przepięknej grze z przepiękną grafiką. Po prostu to jest świetne, zobaczcie. Załóżmy, ej, czekajcie, dobra, pierwsze to zrobimy te, wymienimy koło. Szt. I wkładamy te. Koło jakieś pijane jest. Jak, jak ja to mam założyć? Halo. Dobra, wpadło pod mapę, załóżmy, chyba nie odzyskamy tego koła. No, proszę państwa, dzisiaj się wybieramy na wycieczkę moim super autem. Jedziemy prosto. Nie, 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 prosto, prosto, prosto. Co jest? Ja za mapę padłem? Nie. E, chwila. Ym, mnie tu nie było, jakby co... Y, nie. Dobra, załóżmy, że zreperujemy trochę ten samochód. Załóżmy, trzeba wymienić szybę na... Dobra, jednak włożymy... Gdzie ona jest? Dobra. Oto mamy bardzo poważny, powa po, poważny, poważny problem silnika i trzeba go naprawić. O. Ej. E. Dobra. To po prostu wyjmiemy to. Hmm. Wiatraczek, chwila, trzeba go rozruszać. Szt. Dobra. Jednak, yy, jednak tym nie rozruszamy. No to teraz yy, tym krętliwym. O, wszystko się psuje, jakiś złom. Za dwa pięćdziesiąt go kupiłem. Pszt. Wow. Dobra, więc na koniec odcinka załóżmy, jeszcze raz się przejedziemy tym przepięknym autem. Ja tutaj chwytam za kierownicę. Ej, ja się nie mogę. Halo. Uuu, no to jednak.